To jest zwrócenie uwagi, wskazanie. Zobaczcie, jakim procesom jesteście poddawani i jakim się poddajecie, chociaż wcale nie musicie. To jest zwrócenie uwagi na pewne procesy i ten proces. Zastanawiam się, jak ująć to wszystko. To jest pewne spektrum, które nas dotyka. No to chyba nie... Wystarczy spojrzeć, co się dzieje z ludźmi, co się dzieje w sferze publicznej, czym jesteśmy bombardowani w sferze informacyjnej, no i no to już jest wiedza powszechna. Jest tu jakieś coś ogłupiającego. No więc tak nazwałem ten proces. Jest to celowy proces, więc są siły, które wpływają na ludzi, na jednostki, na skalę masową, a celem tych wpływów jest doprowadzenie do tego, aby Homo sapiens dobrowolnie stał się homo debilis i zamiana funkcjonalnych społeczeństw, narodów złożonych z ludzi myślących, z homo sapiens, w dobrowolnych homo debilis, którzy będą musieli być pod ustawiczną opieką systemów.